Siema, to moje następne wideo, w którym będziemy rozwiązywali następną legendarną łamigłówkę. Przechodzimy do omówienia kroków. Pierwszym krokiem będzie dopasowanie wszystkich narożników do swoich domków. Drugim krokiem będzie dopasowanie wszystkich diamentów do siebie. Trzecim krokiem będzie zrobienie całego żółtego koloru, tak żeby cała górna warstwa była tylko zepsuta. Przedostatnim krokiem będzie zrobienie karuzeli. I to będzie ostatni krok, który będzie nam gwarantował ułożenie kosteczki. Dobra, chyba nikomu nie sprawi to problemu dołączyć wszystkie narożniki do swojego koloru. To najmniej problemu sprawiamy wszystkim na moich. No i teraz zajmiemy się tymi diamentami. Dobra. Pierwszym krokiem, pierwszym wydarzeniem jest tak wtedy, kiedy mamy tutaj dwa diamenty i tutaj mamy jeden, czyli wystarczy przekręcić raz i mamy już te diamenciki. Tutaj też na górze raz i mamy wszystkie już dopasowane. A co kiedy mamy tutaj dwa pasek, ale też na dole mamy. Wtedy bierzemy ten do siebie, takim, żeby pokazywał na dół i to raz i raz. I mamy zrobione tutaj na górze też, jak się nie dopasowało, to można dopasowywać. No i przechodzimy do następnego kroku. Dobra, teraz będziemy robić różne dostawców. Tutaj będą tylko dwa możliwe przypadki. I teraz bierzemy niebieski na dół. I szukamy sobie na górnej warstwie klocek z niebieskim. Mamy tutaj żółty i trzeba będzie dopasować tego niebieskiego dostawcę do dobrej skrzynki. Czy tu jest dobra skrzynka? Nie, bo ten sprzedawca jest żółty, więc musi mieć żółtego diamencika. Czy tu jest żółty? Tak. I teraz, tak jak w klasycznej kostce 3x3, będziemy pukać do sprzedawcy. Teraz przeciwne drzwi się, patrzcie, tutaj jak mamy tu, to przeciwnymi drzwiami, jak tutaj, to przeciwnymi drzwiami wychodzimy, dostawca wchodzi do drzwi i je zamyka. Dobra, teraz szukamy następnego sprzedawcy. Ojej, mamy tutaj aż sprzedawcę. Teraz trzeba go wyciągnąć. Jak wyciągać sprzedawcę? Ważnym momentem jest wtedy, że musimy go do siebie. Mieć go do siebie, do siebie. I teraz robimy taki cykl. Góra, lewo, dół, prawo. I wyciągnęło się.
No i teraz mamy tutaj sprzedawcę przed sobą i tu nie ma dobrej fasolki, bo on jest teraz pomarańczowy, więc nie ma tu dobrej fasolki. Przekręcamy. O co? Ale co? Teraz on jest z prawej strony, czyli teraz trzeba zapukać do prawego, do sprzedawcy. Puk, puk, puk. Dobra, to może tutaj zrobię wam. O. Puk, puk, puk. Sprzedawca wychodzi, my wchodzimy i zamykamy. Ale ojej, tutaj nam znowu wypadł sprzedawca, bo on był źle zrobiony. I mamy tutaj sprzedawcę, bo on był źle zrobiony. Tutaj w pasku na przykład był pomarańczowy, a nie, tutaj powinien być zielony, a tu na przykład był pomarańczowy. I go wyjęliśmy. Dlatego teraz mamy tutaj następnego dostawcę i czy tu jest dobra fasolka? Czy tu jest dobra fasolka, ja tak na to mówię? Czy to jest dobra skrzynka? Towar czy jest dobry? Nie, bo tu jest zielony sprzedawca, a tu są żółte diamenciki. Więc przesuwamy. Czy tu jest dobra fasolka? Oczywiście. I pukamy w sprzedawcę. Puk, puk, puk. Klient wychodzi, sprzedawca wchodzi do domu i zamyka za sobą drzwi. I tak mamy cały kolor zrobiony. Innych przypadków nie ma, chyba że macie jakiś inny przypadek, to chyba wasza kostka jest dziwnie poprzekręcana. I teraz będziemy musieli dopasować te one do koloru. No i dobra, to chyba jeden ruch wystarczy. Dobra. Teraz zajmiemy się tymi dwoma zepsutymi narożnikami. Bierzemy z tyłu pierwszym takim dziwnym przypadkiem jest bałagan. To wtedy, kiedy mamy dwa zepsute narożniki, tu jest dobry jeden i tutaj z tyłu też mamy zepsuty. Teraz bierzemy ten zepsuty, tylny, nie te dwa. Te dwa do boku, do lewej ręki i robimy teraz dół, dół, góra, góra. Dół, dół, góra, góra. I tu jest, nam wyszedł dostawca i go robimy. Czyli przekręcamy na dobrą fasolkę, pukamy w sprzedawcę, wychodzimy przeciwnymi drzwiami, wchodzimy do domu i zamykamy drzwi. I następna sytuacja powinna nam się zrobić, a jeżeli nie, to jeszcze raz robimy. Czyli bierzemy ten do siebie i dół, dół, góra, góra i robimy tego sprzedawcę do fasolki.
Tu. Pukamy w tego sprzedawcę, wychodzimy przeciwnymi drzwiami, wchodzimy i zamykamy za sobą drzwi. Kostka powinna nam się ułożyć, a my przechodzimy do następnej sytuacji. Dobra, następna sytuacja jest wtedy, kiedy mamy dwa zepsute narożniki i bierzemy je do siebie. Do siebie. To jest bardzo ważne, żebyśmy mieli je do siebie. I teraz robimy cykl dół, dół, góra, góra, a potem zrobimy sprzedawcę. Dół, dół, góra, góra. I mamy tutaj sprzedawcę, nam wyszedł. Teraz podsuwamy go pod fasolkę. Wychodzimy drugimi drzwiami przeciwnymi. Wchodzi sprzedawca i zamykam za sobą drzwi. Następny przypadek zrobiony. I ostatni przypadek to jest też taki bałagan, tylko że z drugiej strony mamy naprawiony narożnik. To tak samo się robi. Tylko że bierzemy tak dla upewnienia, żebyście się nie martwili. Bierzemy to znowu do siebie, tego dwa zepsute do lewej ręki i robimy dół, dół, góra, góra, potem sprzedawcę dół, dół, góra, góra i robimy sprzedawcę. I powinna nam się kostka ułożyć. Teraz przechodzimy do ostatniego kroku. Teraz mamy taki krok, że wszystkie trzy są zepsute tutaj. I teraz będziemy stosować znowu sprzedawcę, tylko on będzie wychodził z drzwi. Spróbujmy. Drzwi się otwierają do góry, tak? Otwierają się. Sprzedawca wychodzi i drzwi się zamykają. Teraz robimy tego sprzedawcę, co nam tutaj wyskoczył, czyli podsuwamy go pod fasolkę dobrą, tutaj i pukamy w niego. Otwiera drzwi. My wchodzimy i sprzedawca zamyka za sobą drzwi. Jeżeli Wam się nie udało, to musicie powtórzyć ten algorytm jeszcze raz. A ja zapowiadam, jakie będą kostki, bo dzisiaj już chyba żadnego odcinka nie nagram. Jutro, nie wiem, bo jutro mam imieniny, jutro będzie unboxing. Bo jutro dostanę nową kostkę, powiem, że gigant. I ogólnie jutro naprawdę sobie zrobię unboxing, tylko taki mini, bo tam będzie tylko jedna kosteczka, ale będę sobie ją układał, zrobię live'a. No. <laughs> Jeżeli mi pozwolą tego live'a zrobić. Dobra, to do zobaczenia. Na razie żadnej kostki nie będę nagrywał, bo 4 na 4 w następnym tygodniu. Pa!